Kochani widzowie, na początku tego filmu dzisiaj muszę Wam się do czegoś przyznać, do pewnego może nie znużenia, ale do tego, że kiedy biorę sobie jakieś, nie wiem, nowe gry, które są piękne, ładnie wydane, w myśl zasady dodaj figurki, zrób ładne grafiki, wydaj coś starego, ludzie i tak kupią, coś na zasadzie kina wajdę szkoły i tak pójdą, no to mając i obcując cały czas z takimi grami, raczej one są fajne, miłe, ładnie zrobione, ale nie ma tam krzty chęci pokuszenia się, zaryzykowania zrobienia czegoś nowatorskiego, czegoś wydania na, nie wiem, miarę nowego, nowej mechaniki deck building, czy nowego legacy. Ja czemu oczywiście nie mówię o tych dwóch typach, żeby coś tam zmieniać, ale wydać coś na tyle nietypowego, czym było pokazanie się właśnie tamtych mechanik, sposobów podejścia do gry. Dzisiaj mamy pewne łopatologiczne podejście do tematu. Dlatego cieszę się i bardzo lubię, a bardzo rzadko już mi się to zdarza, kiedy otrzymuję jakieś gry, a tak było w przypadku otrzymanej gry od wydawnictwa Alis Games, to jest właśnie Zaginięcie Alice, yy, gdzie widzę, że ktoś starał się zrobić coś nowego. No bo Zaginięcie Alice jest to gra, gdzie tytułowa Alice zaginęła, a my wcielamy się w losowe postaci, możemy sobie je zmieniać tam co grę. Gra będzie przez dziewięćdziesiąt minut trwała dokładnie, ponieważ mamy czas, który będziemy tutaj mieli odmierzany przez to aplikację, która jest na komputerze i przez dziewięćdziesiąt minut będziemy się posługiwali tylko telefonem. Ja do telefonów też nie mam specjalnego zaufania, ponieważ kiedy już siadam do gry, chciałbym, żeby ta zmora czasów, od której ludzie są dzisiaj uzależnieni, została odłożona i żebyśmy mieli tylko kontakt ja, człowiek, papier, stół i tyle. Natomiast tutaj mamy telefon i tylko tym telefonem będziemy mogli się porozmawiać, ponieważ przy grze nic nie mówimy, totalnie zero. Nie wypowiadamy słów, będziemy pisali do siebie bezpośrednio wiadomości, ale również będziemy pisali na czacie grupowym. No wiecie, jak to młodzież, która stara się dowiedzieć, co się stało z tą Alice. W międzyczasie będziemy badali pewne poszlaki, będziemy również mieli swoje motywacje, ponieważ nie dość, że losujemy postać, to również mamy swoją motywację, co będzie określało to, co robimy, więc musimy się wczuć w rolę. No a na końcu po tych dziewięćdziesięciu minutach czeka nas rozwiązanie całej tej historii. Co też fajne, w tej grze będziemy mieli rozdawane takie karty, które mają na sobie numerek i ta aplikacja, która będzie nam odmierzała te dziewięćdziesiąt minut, kiedy zobaczymy, nie wiem, czterdzieści minut, tam czterdzieści pięć, no to osoby, które mają taką kartę, muszą odsłonić tę kartę i wprowadzić te zasady czy nowe rzeczy po prostu do gry. Fajne, ciekawe, nie aż tak strasznie regrywalne, ale nowatorskie i dlatego chciałbym Wam Zaginięcie Alice pokazać. Zobaczcie, jeśli lubicie gry R P G, do której nie wymagany jest mistrz R P G, a historia potrafi naprawdę wkręcić. No to kochani, przechodzimy już do samej gry, w której będziemy mieli w pudełeczku od taką instrukcję, którą ja czytałem dwa razy, bo byłem przygłupi, żeby zrozumieć, że tu mam do czynienia z czymś nietypowym. Mamy sobie pudełeczko, które w necie kosztuje tak gdzieś okolice stówki. Mamy Również dodatek do tej gry, którą nam tę grę, nie chcę powiedzieć, że odświeża, dodaje nowe rzeczy, bo tak dodaje, ale dzięki temu tę grę możemy nieco zrestartować. Dlaczego? Dowiecie się na końcu. No ale dobra, mamy sobie tutaj wszystkie gry. I teraz jak to technicznie będzie wyglądało? Mamy sobie osobę, która jest narratorem, może nie narratorem, tylko osobą, która prowadzi, ponieważ jest to gra R P G bez mistrza gry, który też nie wie, jak ta gra się zakończy, tylko po prostu jest to osoba, która ogarnęła zasady. To łapiecie. No i teraz ta osoba bierze sobie taką kartę, wprowadza tę kartę w życie, to nie jest żadna tajemnica, pewnych kart Wam nie mogę pokazać, żeby nie spoilerować. Każdy z graczy w tym momencie będzie losował swoją postać, która również będzie miała swoją relację z zaginiętą Alice. Do tego wszystkiego warto byłoby dodać jeszcze plakat Alice, żeby tutaj nadać jej pewnego wyglądu, żebyśmy też wiedzieli, kogo będziemy szukać. No i mamy kartę naszych motywacji. Ja może jedną kartę motywacji mogę pokazać, gdzie mamy motywacja i relacja, która nas łączyła z zaginioną Alice. W tym momencie osoba, która jest tą osobą prowadzącą, wychodzi, nagrywa pewną wiadomość głosową, którą później będziemy musieli odtworzyć w odpowiednim momencie gry. No i rozdajemy sobie karty, które mamy tutaj, o bardzo proszę. I tutaj mamy napisane, w której, w jakim czasie musimy daną kartę pokazać, które te karty wprowadzą Wam nową rzecz do gry. Mamy również takie trzy karty, które no, są już elementem, co się z tą Alice stało, gdzie ona jest, więc jak widzimy są trzy, więc to nie jest taka gra totalnie jednorazowa, aczkolwiek jej regrywalność jest ograniczona, co sobie wpiszcie na plusy, minusy tego rodzaju gry R P G. Mamy tutaj, poza oczywiście tymi elementami, rzeczy, których będziemy znajdować, miejsca, w których będziemy chodzić, jak również osoby, które są podejrzane, które miały wpływ na to, że ta Alice zaginęła. Kiedy ta gra już wystartuje, bierzemy telefony, mamy czat grupowy, mamy es em esy, ponieważ znamy do każdego gracza, który jest przy stole, telefon. W sumie to też jest dobry sposób, żeby pozyskać telefony, ale dobra, to jest inny temat. I dzięki temu wchodzimy już do rozgrywki, no i w ogóle się nie odzywamy. Jest muzyka, jest czas, wprowadzamy pewne rzeczy i po tych dziewięćdziesięciu minutach, więc wiemy konkretnie, ile gra będzie trwała, gra się kończy, sprawdzamy, co się z tą Alice stało, w zależności od zakończenia gry, które mamy i no i właśnie. No i czy to już jest koniec? Niekoniecznie, ponieważ możemy sobie jeszcze ogarnąć dodatek, który będzie wprowadzał Wam nowe elementy, nowe karty, nowe rzeczy, które Wam wzbogacą tę grę, ale też je odświeżą. No nie ukrywajmy, nie jest to tytuł, który będziecie przechodzić, nie wiem, piętnaście razy, bo Wam to się znudzi. Będziecie mogli po prostu tę grę komuś pokazywać i jakoś tam moderować tą e, rozgrywkę. Natomiast jeśli ktoś jest chętny na pewnego rodzaju R P G z telefonem, gdzie nikt ci nic nie mówi, jest cisza i spokój, bo też czasami takich rzeczy szukamy przy grach, no to wydaje mi się, że to jest bardzo dobry tytuł, a jak nie macie mistrza gry, bo też wiele osób szuka mistrza gry do gier R P G i ich nie ma, no to ta gra jest mistrzem gry zamkniętym w kartach. Tak więc, kochani, jeśli szukacie gry, która jest grą nietypową, Jest grą, która na pewno daje Wam możliwość i poczucie bycia w er pe gu, ale też takim niestandardowym, bo nie będziecie mówić, nie będziecie przeżywać, ale wszystkie te emocje będziecie prze-, prze-, przelewali na telefon. Jeśli Wam nie przeszkadza telefon w grze i muzyka w komputerze, jeśli macie jakąś taką przestrzeń, która będzie wyciszona, to na pewno jest to gra dla Was. Muszę Wam również powiedzieć, że mamy taką jedną kartę, której nie omówiłem, jest to karta X, ponieważ w grze będą pojawiały się czasami takie treści, że niektóre osoby mogą czuć się no, niespecjalnie komfortowo, stąd jest ta karta X, żebyśmy powiedzieli halo, tak, nic nie mówiąc, że nie idźmy może w tą stronę nie, i tyle. Więc mamy również taką rzecz, co nie wpłynie na Um, może fabułę tak, ale nie wpłynie na to, w którą stronę będziecie chodzić, więc jest to coś, taki element bezpieczeństwa, dzięki czemu wszyscy mają się czuć bezpiecznie, pewnie i miło, przyjemnie mają spędzić czas przy rozgrywce. Natomiast jeśli drażnią Was telefony przy grach, nie lubicie gier R P G, nie lubicie gier karcianych, tudzież takich gier, gdzie macie no, wszystkie te ustrojstwa, które wokół Was chodzą, to omijajcie zaginięcie Alice szerokim łukiem. Ponieważ tak jak mówię, nie jest to gra na wszy-, dla wszystkich, nie jest to taka gra, nie wiem, typowo pojedynkowa, jest to gra kooperacyjna, w którą stronę musicie wejść, ale każdy również będzie musiał odgrywać rolę. Jest to gra na pewno dla tych, którzy lubią R P G, nie mają mistrza gry, chcieliby poznać historię niełatwą, ale na tyle wciągającą, że no właśnie, warto sobie coś takiego kupić, ewentualnie dodatek, żeby sobie to odświeżyć, wzbogacić, żeby gra po prostu była ciekawsza. O taki mały R P G zamknięty w kartach na dziewięćdziesiąt minut przy użyciu komórek bez mówienia. Czy coś takiego Wam się spodoba? Dajcie znać oczywiście w komentarzach. Ja bawiłem się nadspodziewanie dobrze, a tak jak już mówiłem na początku, za telefonami i grami nie przepadam, a tu proszę taki bajer. Więc jak widać, nawet po tych piętnastu latach można takiego wygę jak ja zaskoczyć. Tu czuję się pozytywnie zaskoczony. Jeśli podobał Ci się ten lub inne moje materiały, rozważ zostanie patronem kanału Game Troll T V. Specjalne streamy, spotkania, dedykowana grupa i wiele więcej. Zapraszam.